Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zdzisław Strych. Jestem przedsiębiorcą, milionerem oraz filantropem. Dodatkowo kolekcjonuję broń. Coś wspaniałego. Szanowni Państwo, e, jestem osobą powszechnie znaną. E, mam pieniądze, sławę, wysoki iloraz inteligencji. E, wiem, bo badałem nawet, sprawdzałem sobie. E, wiele osób często e, zadaje mi pytanie, w jaki sposób osiągnąłem wszystko. Skąd mam pieniądze, dom, wiadomo, nie będę wymieniał, bo nie jakiś wieśniak, nie raptem tam z małej wsi spod Tarnowa, ale tam nic się nie dzieje. E, słuchajcie, Szanowni Państwo, odpowiadając na pytanie, w jaki sposób zaczynałem moje biznesy, muszę się cofnąć wiele, wiele lat temu. E, wszystko zaczęło się, e, jak byłem jeszcze uczniem drugiej klasy zawodówki. E, będąc uczniem tej klasy, mm, e, założyłem swój pierwszy biznes. E, po, na początku inwestowałem w rzeczy faktycznie wówczas bardzo dochodowe, rzeczy, które przynosiły ogromne zyski, w które in, bali się inwestować naprawdę ludzie, których by mogli Państwo uznać za naprawdę prawdziwych przedsiębiorców, milionerów. Oni wszyscy się bali w to robić, ale oprócz jednej osoby. Mnie. Ja się nie bałem. Całe życie się nie bałem i swoje dzieci też uczę, żeby się nie bały w ogóle. Eee, szanowni Państwo. A więc biznes był ryzykowny. Eee, ja też nie byłem dojrzały, siedemnaście lat miałem, szanowni Państwo, raptem. Eee, byłem uczniem szkoły, zasadniczej szkoły zawodowej e, w Tarnowie, koło Parku Strzeleckiego. E, Na wydziale mechanicznym, no bo lubię samochody. Dzieci też odziedziczyły tą pasję po ojcu. E, I szanowni Państwo, wtedy zacząłem swój pierwszy biznes. Biznes był bardzo ryzykowny, ale mówię o, używam epitetów, mówię o tym, jaki był, ale nie powiedziałem, co to było. Szanowni Państwo, zacząłem inwestować w coś bardzo ryzykownego. Były to obwarzanki. Tak, szanowni Państwo, obwarzanki. E, rzecz wówczas bardzo ryzykowna, znana jedynie mieszkańcom y, miasta, największego miasta w województwie małopolskim. Wówczas jeszcze nie było małopolskiego, to było inne województwo. Ale ja słaby z geografii, ja nie pamiętam za bardzo, co tam było. Jedynie, jedyne miejsca, kraje na świecie, które ja znam, to te, w których byłem, do których latam regularnie parę razy w roku, na przykład latam se tak z pięć razy w roku, to sobie do Panamy latam, mam tam domek na własną służącą. Pozdrawiam panią Gienię, służącą, afroamerykankę, yy, w tym oto domku. Ale nie zbaczając z torów, tego toru. A więc inwestowałem, yy, inwestowałem Yy, cholera, wyszedłem z rytmu. Inwestowałem w obwarzanki. Biznes ryzykowny, znany jedynie w Krakowie. Niezbyt rozszerzony na te okolice, tam właśnie yy, Małopolski, tym bardziej całej Polski. E, może tam na jakichś takich pojedynczych tam przedmieściach, już takie wsie Krakowa, tam może jeszcze jakieś takie budki były, chodzili tacy dziadkowie, takie babci, tak obwarzanki, obwarzanki, chodzili tak, może tam sprzedawali, e, ale tam na moich terenach te obwarzanki nie były znane. Pierwszy raz zjadłem obwarzanka na wycieczce w siódmej klasie szkoły podstawowej. Jak zjadłem, sobie pomyślałem, zjadłem, dobry był, dobry, niezły. Wiecie co państwo zrobiłem? Kupiłem od razu drugiego. Oczywiście dostałem lanie od ojca, że nie kupiłem żadnych yy, pamiątek z Krakowa, jedynie obwarzanka, ale wiedzą państwo, jakie to czasy były trudne wówczas, inne czasy, wtedy się dzieci biło normalnie. Ojciec lał mnie i mojego młodszego brata. Yy, no i pomyślałem sobie, że nie, coś z tym trzeba zrobić. To jest niemożliwe, żeby obwarzanki były tylko w Krakowie. To jest Polska, jeszcze Polska Rzeczpospolita Ludowa. I wtedy zacząłem już swój pierwszy biznes. I to były obwarzanki, szanowni państwo. I początkowo obwarzan-, obwarzanki sprzedawałem z kartonu, chodziłem, piekłem je. Nie byłem biedakiem, byłem o dziwo pionierem, proszę państwa, ponieważ obwarzane, obwarzanki nie kupowałem z jakichś lokalnych piekarni, piekarni, jednak kupowałem je prosto z krajów azjatyckich, a konkretnie z Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej. Eee, oni tam mają w ogóle talent do tych wspaniałych w ogóle. One mają, oni mają przepyszne yy, te, no jak to się nazywa, znowu wpadłem z rytmu, yy, obwarzanki. Ja raz tak byłem właśnie z takim yy, King Chang Chuem właśnie w tym, w tej, w tym Phenianie i mieliśmy takie obwarzanki, ja do niego mówię, że słuchaj Kim, słuchaj, bo to jest coś pięknego i byś mnie tak nauczył, jak robić takie obwarzanki. Yy, no i oczywiście powiedział mi coś takiego, że słuchaj Dzisek, słuchaj, yy, ja cię nauczę, yy, ale pod warunkiem, że będę miał dwadzieścia procent zysków z twojej firmy. Ja mu mówię, proszę bardzo, proszę bardzo, tylko pod jednym warunkiem, że mnie tutaj nie wycyckasz. I zgadnijcie państwo, co się stało. Yy, po miesiącu przyszła z K R L D, przyszła paczka obwarzanków i, i jako, że nie wiedziałem, czy nie są zatrute, czy coś, to dałem oczywiście pierwsze żonie do spróbowania. To żona tak zjadła i mówi, wiesz coś, Dzisek, niby taki obwarzanek, a z drugiej strony takie coś innego, nie? No to wiedziałem, że nic się nie stało. Wziąłem od niej, ale nie dałem jeszcze sobie, na wszelki wypadek jeszcze psu rzuciłem. E, psu też się nic nie stało, to ja biorę, urwałem i zjadłem, zjadłem, zjadłem i myślę sobie, Pychota. No i z tymi obwarzankami to ja już cały rynek tarnowski zająłem, potem już cały powiat tarnowski, już w ogóle po komuna się skończyła, a następnie cała Polska. I tak powstała właśnie moja pierwsza firma Obwarzan Pol. Yy, no, dlatego, że jestem osobą bardzo wielbiącą tradycję, region swój, yy, Tarnów, to siedziba nadal znajduje się tam, gdzie się znajdowałem. Ostatnio wygrałem przetarg o teren yy, na rynku w Tarnowie. Zburzą te wszystkie kamienice, to już takie przestarzałe, nie? I tam walniemy taki olbrzymi magazyn, tam właśnie te obwarzanki. Yy, a nawet yy, rozmawiam właśnie z prezydentem Tarnowa, yy, Rajmundem Ciepielskim, żeby udostępnił mi trochę to lądowisko w Tarnowie, tam taki pas wyleje, taki beton i będą mi tutaj z tego K R L D przylatywały te samoloty, nie będę musiał do Krakowa już jeździć. Yy, więc jak widzą Państwo, biznes ryzykowny, ryzykowny, z jednej strony wydaje się łatwy, prosty, ale z drugiej strony nad wyraz ryzykowny. I szanowni Państwo, i to się pojawia takie słowo, które ja lubię bardzo powtarzać, zdanie. Szanowni Państwo, geniusz nie tkwi w rzecz, rzeczy ścisłej, tylko geniusz tkwi w prostocie. I to mówię często swoim studentom. Jak wiedzą Państwo, jestem wykładowcą na Akademii Ekonomicznej imieniem y, Zdzisława Strycha y, w Krakowie i ja tak patrzę sobie na niektóre takie tutaj twarze, takie nowe, tak od, od, oglądają, patrzą każdy mój ruch, tak obserwują, obserwują, tak podziwię, że taki pan milioner, pan filantrop, taki naprawdę jeden z najbogatszych Polaków. Yy, ja tak po prostu czasem do nich tak podchodzę i mówię, do jednego z nich na przykład i mówię, słuchaj, ja rozumiem, że ty poszedłeś na ekonomię. Rozumiem, że masz jakieś ambicje, ale musisz zdawać sobie sprawę z tego, że przedsiębiorca, przedsiębiorcą jest się już od urodzenia. Ja takie mam motto. Eee, ja mówię, że oni tam w innej szkole oprócz tej zawodówki i podstawówki, tam podstawówkę to ja że jeszcze, ja żem jeszcze w, kończył tam u siebie na wsi, tam w zawodówce, tam nawet w internacie mieszkałem na początku, ja w ogóle te obwarzanki sprzedawałem w internacie, może o tym nie wspomniałem. Yy, I yy, yy, no więc widzicie, no, przedsiębiorcą to ja już jest się od urodzenia, nie, nie musiałem żadnej studiów ekonomicznych kończyć, ani jakby jakieś studium, niczego, bo ja po prostu swój biznes już miałem tutaj. Tutaj miałem biznes, szanowni państwo. I te obwarzanki, rzecz prosta, jeszcze raz powtórzę, rzecz prosta, ale jaka korzystna.
E, a potem to już szło, proszę Państwa, z górki, bo ja tak zawsze mówię, że z-, zakładałem kolejne biznesy, no tam były y, nawet sieć komórkowa, sieć sklepów R T V A G D, sieć hoteli, y, nawet właścicielem aquaparku jestem. Y, ja powiem Państwu tak, ja to zawsze mówię tak, że taki pierwszy biznes to to jest taka idzie tutaj, idzie, idzie i jest taka góra, bo na początku zawsze wiadomo jest pod górkę, a następnie jest już tak schodzi i już tu jest takie zabezpieczenie w postaci pieniędzy i jakby coś się stało i potem takie pojedyncze biznesy, takie mniejsze górki, raz do góry, raz do dół, na początku jest trudno, potem już nie, ale jest zabezpieczenie, proszę Państwa. Yy, dlatego moja rada dla początkujących przedsiębiorców to nie bać się. Trzeba myśleć. Ja nie będę tutaj doradzał jakichś do-, dokładnych biznesów, bo mówię, cały czas siedzę w tym temacie, ale, yy, jeżeli chodzi o takie sprawy biznesowe, to ja myślę, że jednak, yy, ludzie powinni sami zaryzykować. Jeżeli okaże się, że ich pomysł na biznes był dobry, to powinni się go stosować. Jeżeli okaże się porażką, przykro mi, to już nie jest moja sprawa, ja swoje powiedziałem. Jeżeli komuś się nie udało w biznesie, to oznacza, że po prostu się nie nadawał, że jego pomysł był słaby, a jak jego pomysł był słaby, to oznacza, że już się nie nada do kolejnych pomysłów. Więc jeżeli poszedł tak i zamiast polecieć tak, poleciał tak, no to, szanowni państwo, już sprawa załatwiona, już nic tutaj nie będzie. No niestety, life is brutal. No. Ale jeżeli uda się komukolwiek właśnie założyć takie biznesy i będzie właśnie, mówię, leciał tak i tak i już potem takie fale, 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 no jak niczym jak fale, takie morze, nie? No to ja mu gratuluję. Jaki jestem przykładem? Ja pierwsze pieniądze, pierwszy milion zarobiłem w wieku osiemnastu lat. E, Chińczycy nawet, Chińczycy, szanowni państwo, e, dostrzegli e, szansę w moim biznesie e, obwarzankowym i nawet chcieli go kupić, a ja powiedziałem nie! To jest już moja sprawa i będę siedział cicho. Nawet inni ludzie, obwarzany krakowski się mnie nawet pytał, ten przedstawiciel mówi: panie Zdzisławie, niech mi pan powie, dlaczego, jak pan robi takie wspaniałe pączki, skąd ma ten pan te pączki? Ja powiedziałem, biznes lubi ciszę, szanowni państwo, więc to radzę sobie zapamiętać, biznes lubi ciszę. No. I biorąc pod uwagę to, że niedługo skończy mi się bateria w kamerze, niedługo oczywiście kupuję sobie nową, to już jest taka zużyta trochę, to chciałem Państwa serdecznie pozdrowić i zachęcić do zakładania pierwszych już biznesów w swoim życiu. Jeżeli będą Państwo kiedykolwiek chętni założenia jakiegoś biznesu, będą się chcieli Państwo skonsultować, na przykład będą chcieli ze mną Państwo współpracę zrobić, oczywiście za opłatą, proszę dzwonić pod mój numer, skontaktować się z moim agentem na, na początku. Yy, ja mówię, nie bać się, próbować, bo ostatni raz powtórzę, biznes nie tkwi w rzeczy ścisłej, wielkiej, takiej wspaniałej, kurde, wielki inżynier, ekonomista, nie? Bo biznes tkwi w prostocie.
I to w sumie wszystko w moim doradztwie biznesowym, jak prowadzić biznes. Jeszcze raz Państwa serdecznie pozdrawiam i życzę dobrego dnia lub dobrej nocy. Dobranoc albo do widzenia.